Dzień dobry. Dziś w nocy amerykański Senat przegłosował gigantyczny zastrzyk finansowy dla walczącej Ukrainy. Waszyngton przeznaczy na to niemal 61 miliardów dolarów. Amerykański prezydent już zapowiedział, że podpisze ustawę jak najszybciej się da. Więcej powiemy o tym dziś w programie Fakt Live. Jan Kwietniewski, witam widzów Faktu i Onetu. Zaczynamy. I naszym dzisiejszym gościem jest pan generał Roman Polko, były dowódca jednostki GROM. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie generale, w nocy amerykański Senat zdecydował i już wiemy, że Stany Zjednoczone wydadzą niemal 61 miliardów na pomoc Ukrainie. To rzeczywista pomoc, czy bardziej kropla w morzu potrzeb, pana zdaniem?
No to jest rzeczywista pomoc. Ukraina bez wsparcia Zachodu nie byłaby w stanie funkcjonować, ale to, co jest kluczowe dla nas, dla żołnierzy, co kiedyś dostrzegł jeszcze prezydent Komorowski, ówczesny minister obrony narodowej, stabilność tej pomocy jest kluczowa. Wtedy uchwalono właśnie ten plan, że minimum 2% PKB ma być przeznaczane na wojsko. No i w końcu można było normalnie planować i wiedzieć, że dostawy nie będą w żaden sposób zakłócone. No stąd też kluczowe dla Ukrainy, szczególnie po tym doświadczeniach ostatnich kilku miesięcy, jest to, żeby Zachód czy sojusz NATO wraz ze Stanami Zjednoczonymi jako tym kluczowym państwem, no jednak uzgodniły taki system pomagania Ukrainie, aby te zachwiania się już nie powtórzyły, bo widać wyraźnie, że Rosja świetnie potrafiła wykorzystać właśnie ten brak, ten deficyt, jeżeli chodzi o wsparcie Ukrainy, dostawy amunicji, po to, aby przejąć inicjatywę i rozwijać działania ofensywne.
A na ile starczy Ukraińcom te prawie 61 miliardów dolarów? To jest pomoc, która wystarczy pana zdaniem na miesiąc, dwa, trzy miesiące działania na froncie?
No musiałbym wejść w głowę wszystkich planistów odpowiedzialnych za budżet. Myślę, że sam premier Ukrainy tego nie wie, na ile mu to wystarczy, bo to nie jest tylko kwestia samego uzbrojenia, środków bojowych, ale po prostu funkcjonowania państwa ukraińskiego, które jest pustoszone, grabione, bombardowane rakietami, innymi systemami, czy chociażby tymi irańskimi szahidami. No z pewnością kluczowe jest to, żeby Zachód, którego PKB zdecydowanie przewyższa PKB Rosji, bo to jest, Zachód ma 60% światowego PKB, Rosja 3%, no po prostu uruchomił te możliwości, które posiada i chyba tak się dzieje, bo jednak patrząc na ten kryzys, który miał miejsce w Stanach Zjednoczonych, no, obudziła się Europa i wczorajsza obecność też premiera Wielkiej Brytanii pokazuje, że no w końcu coś się w tej kwestii rusza, aczkolwiek daleko jeszcze jest do tego, czym dysponował Zachód w epoce zimnej wojny, bo wtedy ta średnia wydawana na własne bezpieczeństwo to było około 10% PKB, a dzisiaj niektóre kraje chwalą się tym, że podwyższą 2% na 2,5, czy w ogóle, że przekroczą 2% PKB przeznaczane na uzbrojenie.
Niedawno prezydent Duda zapowiedział, że wyjdzie z taką propozycją, aby kraje Sojuszu Północnoatlantyckiego zwiększyły finansowanie wydatki na obronność do 3% PKB. Myśli pan, że to jest realny scenariusz? Czy w tych realiach, które teraz mamy, to jest po prostu nie do wykonania i te 2% już będzie sukcesem?
Ja bym niespecjalnie rzucał cyfry, jeżeli już to w zaciszu gabinetu, być może one powinny padać, ale no tak, zdecydowanie trzeba podwyższyć te wydatki. Dzisiaj tylko ta północno-wschodnia flanka NATO wywiązuje się z tego artykułu 3 Sojuszu NATO, który mówi o budowaniu własnych zdolności obronnych. Pozostałe, zdecydowanie większość krajów ma z tym problem. Na pewno nie Stany Zjednoczone, które wydają 3,5% PKB na bezpieczeństwo, no ale co najmniej dziwną sytuacją byłoby, gdyby Europa, która sama rywalizuje ze Stanami Zjednoczonymi, jeżeli chodzi o kwestie gospodarcze, no oczekiwała bezpieczeństwa od Stanów Zjednoczonych, a samemu nie partycypowała w tym adekwatnie do tego zagrożenia, które pojawia się ze strony wschodniej, czy adekwatnie nawet do tych nakładów, które ponoszą inne kraje.
Panie generale, Polskie Radio podało dzisiaj, powołując się na wysokiego rangą przedstawiciela Białego Domu, że sprzęt, który ma zostać zakupiony na ukraiński front, jest już fizycznie w Polsce. Proszę powiedzieć, z pana perspektywy, transport z magazynów w naszym kraju, jak się domyślam, ułatwi dostawę na front, ale pytanie, jak bardzo?
No to jest kluczowe, że mieliśmy jednak to przekonanie z tyłu głowy, że w końcu te pieniądze amerykańskie zostaną przegłosowane i na poczet tego wiele środków bojowych już było przygotowywanych do wysłania na Ukrainę i wysyłanych wręcz na Ukrainę. Z naszego punktu widzenia myślę, że ten transport uda się usprawnić i mam nadzieję, że tutaj różnego rodzaju trolle Putina nie będą wykorzystywały wewnętrznych problemów, także tych polsko-ukraińskich, chociażby do blokowania tej infrastruktury krytycznej, infrastruktury transportowej, tej infrastruktury, która jest na granicy. Bo w tej sytuacji, tak ciężkiej sytuacji, którą teraz ma Ukraina, no byłoby to działanie o charakterze dywersyjnym.
Ta decyzja amerykańskich władz, o której rozmawialiśmy, zbiega się w czasie z wizytą w Warszawie premiera Wielkiej Brytanii, o której pan wspominał. Pan Rishi Sunak ogłosił wczoraj, że Zjednoczone Królestwo przeznaczy kolejne pół miliarda funtów na pomoc Ukrainie. Pytanie, czy to w połączeniu z tą pomocą ze strony Stanów Zjednoczonych da szansę Ukraińcom przetrwać, a może nawet wygrać wobec, jak nieoficjalnie wiadomo, planowanej na maj rosyjskiej kontrofensywy. Jak pan?
No to piękny gest ze strony rządu jej królewskiej mości, że rzeczywiście zostało to jego, tak, rzeczywiście jego królewskiej mości, że ta decyzja została ogłoszona w Polsce.
Jego już królewskiej mości.
Wielka Brytania od początku, tak jak Stany Zjednoczone, Polska mocno wspiera Ukrainę. Wielka Brytania także będzie obecna mocniej, jeżeli chodzi o ćwiczenia, chociażby poprzez lotnictwo Typhoon w wymiarze powietrznym, w naszym kraju, no to buduje taką wspólność, solidarność natowską, bo przecież szef NATO też był tutaj obecny i to jest też sygnał dla takich kluczowych krajów europejskich jak Francja, Niemcy, ale także Węgry, także Słowacja, że po prostu musimy trzymać się razem, bo wtedy rzeczywiście ten potencjał odstraszania działa.
A to jest też jakiś sygnał dla Kremla? A to też jest jakiś sygnał dla Kremla, pana zdaniem? Taki pokaz jedności?
Myślę, że tak, to zdecydowanie to uruchamiamy ten potencjał odstraszania. No myślę, że Kreml cały czas liczył na to, że uda się to, co wcześniej udawało się Putinowi, rozgrywać każdy kraj osobno, budować te swoje strefy wpływów, no bo myślał, że Europa będzie taka dalej leniwa, taka nieskora do współdziałania, a każdy będzie patrzył na czubek własnego nosa. Okazało się, że rzeczywiście takie kraje jeszcze w Europie są. Jest to przede wszystkim węgierski przywódca Orban, no ale te kraje są marginalizowane. No i jednak wytrwałość i solidarność Europy no wciąż jednak pozwala skutecznie przeciwstawiać się agresywnym planom Putina.
Ja mam przygotowany jeszcze cytat z pana premiera Sunaka. W tej chwili ogłaszam największe zasilenie naszej obronności. Zwiększymy wydatki na obronność do 2,5% PKB do 2030 roku. Te działania zaczynają się dzisiaj i ta kwota zainwestowana będzie rosła. W ciągu najbliższych 6 lat zainwestujemy dodatkowe 75 miliardów funtów w naszą obronność i wszystko to zostanie sfinansowane bez zaciągania jakiegokolwiek długu. Taki był cytat, który padł wczoraj z ust pana premiera. I to nie jest odosobniony głos na naszym kontynencie. Państwa się zbroją. Przykładem może być chociażby Polska. Czy pana zdaniem Europa powoli albo może już całkowicie przestawiła się militarnie na tryb wojenny?
To znaczy do takiego przestawienia się na tryb wojenny brakuje trochę. No, tak jak podkreślałem, w epoce zimnej wojny to wydatki na zbrojenia sięgały 10% PKB, jeżeli chodzi o zachodnią Europę. No ale przede wszystkim mamy kraje skandynawskie, które doskonale rozumieją specyfikę północno-wschodniej flanki sojuszu NATO, kiedy w trudnych sytuacjach wręcz ze swoich zapasów nienaruszalnych przekazywały rakiety, amunicję artyleryjską Ukrainie. Mamy Polskę, mamy Rumunię, która doskonale rozumie, co się dzieje, mamy Wielką Brytanię, no i oczywiście mamy tego Macrona, który zupełnie zmienił stanowisko. Jest to stanowisko całkowicie odmienne od tego, które było na początku tej rosyjskiej agresji na Ukrainę i konkretne pomysły. Tutaj jest aktywna bardzo mocno nasza dyplomacja w postaci ministra Sikorskiego, no, który rzeczywiście, i premiera, który ogłosił włączenie nas do tych projektów europejskich, chociażby budowania wspólnego systemu obrony powietrznej, systemu, który no, nie będzie się ograniczał.
A to jest krok w dobrą stronę?
No zdecydowanie tak. No ten system, który my budujemy, oparty na Patriotach, oparty na programach Pilica, Wisła, Narew, ona sięga około 100-150 kilometrów, podczas gdy ten europejski system no, będzie pozwalał wręcz w kosmosie zwalczać chociażby rakiety balistyczne, no bo na to pozwala ten izraelskie systemy czy rakiety Arrow, strzała.
Panie generale, mówimy o sprzęcie, ale tak w gruncie rzeczy przecież nawet najlepsze działo jest, tak przynajmniej mi się wydaje jako laikowi, pan może to pewnie potwierdzi, jest niczym, jeżeli nie ma kto go obsłużyć, a z tym Ukraina zdaje się też mieć problem. Minister spraw wewnętrznych tego kraju wstrzymał ostatnio czynności konsularne wobec mężczyzn w wieku poborowym. Ukraina szykuje się do ściągnięcia do kraju i wysłania na front swoich obywateli. Pana zdaniem, czy z takich, nie wiem, chyba możemy to tak nazwać, przymusowych żołnierzy jest właściwie jakiś pożytek?
No błędy w systemie poboru ujawniły się zdecydowanie wcześniej, bo Ukraina powoływała do służby ludzi powyżej 27 roku życia. Okazało się, że to jest po prostu za mało. Ukraina też niestety jest krajem, który trochę jest zżerany korupcją. Prezydent Zełenski zdymisjonował szefa obwodowej komendy uzupełnień, który w odeskim obwodzie, który po prostu brał łapówki za to, że ludziom pozwalał opuszczać swój kraj. To oczywiście rozbijało morale. Później prezydent Zełenski zdymisjonował wszystkich dowódców obwodowych komend uzupełnień, co jeszcze bardziej pogłębiło chaos. A dzisiaj wiemy, że mamy około 650 tysięcy poborowych, którzy uciekli z własnego kraju i są na terytorium Europy i którzy jeszcze nawet biorą dodatkowo zasiłki. Otóż no z pewnością jest to niepokojące, ale jest to proces do odwrócenia. Ja nawet po części nie dziwię się tym młodym ludziom, no, którzy w takim chaosie niespecjalnie chcieli funkcjonować. Niestety to też demotywująco działa na tych żołnierzy, którzy są na pierwszej linii, bo oni giną za Ukrainę, a ktoś uchyla się od służby. Z tym trzeba coś zrobić i oczywiście należy to realizować przy wsparciu też krajów europejskich. No ale to, co będzie kluczowe, żeby tych ludzi zmotywować, aby wracali i bronili własnej ojczyzny, no to zapewnienie ich, że no nie będą bezbronni, że otrzymają uzbrojenie, otrzymają zasilanie, że to nie jest tak, że będą mięsem armatnim, jak ci rosyjscy żołnierze i z pewnością wtedy też wielu ludzi zmieni swoje podejście do tego, co się dzieje. No chociaż jest to oczywiście bardzo trudne dla nich, to nie jest łatwo utrzymać wysokie morale, kiedy tylu ich przyjaciół już zginęło na froncie.
A czy to jest wykonalne, żeby tych ludzi, mówiąc tak bardzo kolokwialnie, ściągnąć z zagranicy? Czy pana zdaniem tutaj wojsko może mieć narzędzia, żeby te osoby siłą zawrócić na Ukrainę, do Ukrainy?
Zadałbym to pytanie Putinowi, kiedy on tych swoich moskiewskich chłopaków wyśle na wojnę, bo na razie kupuje najemników, wyciąga ludzi z więzień i rzeczywiście boryka się z brakiem mięsa armatniego, które wysyła na front. To nie jest tak, że dotyka to tylko jednej strony. Rosja poniosła ogromne straty i ludzie z dużych miast rosyjskich niespecjalnie chcą walczyć, specjalnie też tej wojny nie czują. Mnóstwo ludzi też pouciekało za granicę. Ukraina jest w innej sytuacji. Myślę, że jest to realne, ponieważ Ukraina jednak broni własnej ojcowizny. Ukraina nie ma innego wyjścia. Po prostu niektórzy młodzi ludzie wyjechali, być może rodzice nawet kazali im opuścić swój kraj, żeby chronili własne życie, no ale pewnie dotrze do nich to, że tam na miejscu giną kobiety, giną dzieci, giną ludzie, których należy bronić. I z pewnością do wielu przyjdzie ta refleksja. Rosja 140 milionów ludzi, Ukraina około 40 milionów ludzi. Wsparcie dla Ukrainy, też takie budowanie wsparcia psychologicznego pozwoli tą sytuację poprawić.
Wspomniał pan o wieku poborowym obowiązującym w Ukrainie. Wcześniej wynosił 27 lat, teraz obniżono go do 25, ze względu właśnie na te braki, jeżeli chodzi o liczbę żołnierzy. Pytanie, czy myśli pan, że prawdopodobny jest scenariusz, kiedy ta granica wieku będzie jeszcze bardziej obniżana, na przykład powiedzmy do 18 roku życia? Czy to jest już za daleko idące, byłyby za daleko idące zmiany?
No to Ukraina oczywiście musi też kontrolować własną gospodarkę, żeby mogła jakoś funkcjonować, czy inne obszary działania. Zaangażowanie wojny to nie znaczy, że każdy musi być na tej pierwszej linii. Tutaj trzeba odpowiednio dopasować ludzi do tego stanowiska, które najbardziej będzie pomagało budować własne zdolności obronne, także do wieku 18 lat. No z pewnością nie pójdziemy w takim kierunku, że dzieci się wysyła na front. Pomnik małego powstańca robi na mnie negatywne wrażenie.
A czy 18-latek to jest takie dziecko, panie generale?
Natomiast 18-latek to też zależy od indywidualnego podejścia, ale w wielu sytuacjach ci młodzi ludzie no, potrafią być naprawdę doskonali w swoim działaniu, a dzisiaj wiele systemów, które są obsługiwane w armii, to są chociażby systemy prowadzenia działań zdalnych, czy to operator dronu, czy on działa czasem nawet kilkaset, jeśli nawet nie dalej, od kilometrów od linii frontu. Krótko mówiąc, w armii to też nie jest tak, że wszyscy są na tej pierwszej linii, a to zachodnie uzbrojenie, które jest pozyskiwane, ono wymaga innego podejścia do świata informacji i tu w tym zakresie lepiej się sprawdzają młodzi ludzie niż ci, którzy nawet mają ze sobą doświadczenia bojowe, no ale mniejsze zdolności czy umiejętności posługiwania się współczesnymi zdobyczami techniki.
I na koniec naszej rozmowy chciałbym poruszyć jeszcze jeden wątek, ponieważ prezydent Andrzej Duda ostatnio udzielił wywiadu Faktowi i w rozmowie z naszym redaktorem naczelnym Michałem Wodzińskim pan prezydent mówił o tym, że zgłosił gotowość Polski do bycia częścią tak zwanego programu Nuclear Sharing. Amerykańska broń atomowa na terenie naszego kraju byłaby pana zdaniem bardziej prowokowaniem Rosji czy naszym kolejnym gwarantem bezpieczeństwa?
Gwarantem bezpieczeństwa zdecydowanie. Przystąpienie do tego programu Nuclear Sharing to wydaje się czymś naturalnym, bo dzisiaj w istocie Polska jest czymś, czym kiedyś była Republika Federalna Niemiec. To w Polskę trzeba mocno inwestować poprzez sojusz NATO, poprzez nawet naszych partnerów amerykańskich, bo niestety jesteśmy tym państwem granicznym, też centralnie położonym, na którym opiera się to bezpieczeństwo. Polska w programie Nuclear Sharing to jest jednoznaczny sygnał dla Kremla, że Polska będzie miała dodatkowe systemy obrony, ochrony, że Polska jest traktowana po partnersku i że jakakolwiek napaść na Polskę to jest uderzenie w sojusz NATO i że straszenie Polski chociażby taktyczną bronią jądrową nie ma najmniejszego sensu, ponieważ Polska, będąc w tym programie, może uzyskać zgodę naszych partnerów natowskich, amerykańskich do tego, aby odpowiedziała.
A czy to nie byłoby z kolei budowanie większego napięcia w relacjach z Rosją, z Federacją Rosyjską? Bo z kolei Władimir Putin może wtedy powiedzieć, że jeżeli Amerykanie trzymają swoją broń jądrową na terenie Polski, no to jest to wymierzone działanie w Federację Rosyjską, a nie w zapewnienie Polsce bezpieczeństwa. Czy pan nie boi się takiego scenariusza?
Idąc tym tokiem myślenia, należało spełnić żądania Putina przed agresją jeszcze na Ukrainę, czyli wycofać wszystkie wojska, nie dopuszczać, uchowaj Boże, żeby Amerykanie przyjeżdżali tutaj do Polski, nie wspierać Ukrainy i wtedy z pewnością Putin zachowałby się jak gołąbek pokoju i byłoby pięknie i wspaniale. Otóż no, to są mrzonki, to są absurdy. Niczym tak bardzo nie gardziła nigdy władza kremlowska, to już nawet Churchill mówił, jak strachem, jak tym. Jedyne, co szanuje Putin, co szanował Związek Sowiecki, to jest po prostu siła i tą siłę trzeba pokazywać.
Nawiązał pan do Związku Sowieckiego, więc ja też posłużę się nawiązaniem historycznym. Ostatnio w Politico czytałem rozmowę z posłem Torysów, czyli politykiem Zjednoczonego Królestwa, panem Tobiasem Ellwoodem, który powiedział, że teraz w Europie jest taki klimat jak w roku 1937. Pan by się podpisał pod takim porównaniem?
No z pewnością ten spojrzenie takie brytyjskie jest mocno oparte i na doświadczeniach historycznych, na wnikliwej analizie. Myślę, że Do końca no, można zacząć dyskutować o szczegółach, co naprawdę autor miał na myśli, ale sądzę, że sytuacja nie jest aż tak negatywna, żebyśmy obawiali się tego, że po prostu znów każdy kraj będzie grał na siebie, a agresor, w tym wypadku już nie Hitler, tylko terrorysta Putin, no bezkarnie będzie pustoszył kolejne obszary. Nie, ta solidarność jest zdecydowanie większa europejska niż wtedy. Mamy najsilniejszy sojusz świata, jakim jest sojusz NATO. Mamy obecność w Polsce sił brytyjskich, amerykańskich, które były już obecne w przededniu wojny i doskonale zdajemy sobie sprawę, że Putin tej wojny nie może zwyciężyć, bo po prostu pójdzie dalej, będzie chciał za wszelką cenę tak naprawdę powodować, aby Europejska przyjęła ten jego ruski mir jako coś, co obowiązuje na naszym terenie. A to jest nieakceptowalne przez Zachód.
Panie generale, bardzo dziękuję za naszą rozmowę. Naszym gościem był pan generał Roman Polko, były dowódca jednostki GROM.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
I w tym wydaniu, dziękuję bardzo, panie generale. I w tym wydaniu programu Fakt Live to już wszystko. Ja bardzo państwu dziękuję i zapraszam na jutro na godzinę 12.